Mają ponad 5 metrów wysokości i zdobią kościół parafialny w Tułowicach. Palmy wielkanocne zostały ocenione w konkursie organizowanym przez Tułowicki Ośrodek Kultury.
Nasza opolska palma to palma z bazi kotków, jak baziek wierzbowych, bukszpanu związana czerwoną wstążką i to jest nasza opolska palma. Natomiast tak jak już nawiązuję do tego, że te palmy muszą być z elementu przyrodniczego, no i do tego bibuła. I to jest wszystko, co w palmie powinno się znaleźć.
Każda palma została wykonana z naturalnych materiałów, z dbałością o szczegóły i z zachowaniem tradycji.
Jeżeli ktoś nie ma przyjemności w tym, to nie będzie robił. A ja czuję przyjemność, ja po prostu wieczorami muszę coś robić.
A to jest jakieś zajęcie?
I dlatego tak powstaje już 15 lat ta palma. Na początku jest projekt, widzę, że zrobię to tak czy tak, ale jak się przykleja, jak ja przyklejam kwiaty, to wychodzi inaczej.
Zacząć.
Tak jak jest, tak jest.
Sołectwo Ligota Tułowicka powróciło do konkursu po dłuższej przerwie. W wykonanie palmy zaangażowanych było wiele osób.
Kwiatki wzięłam na siebie, było to bardzo ciężkie, ale dałam radę. Panie w wiosce się zorganizowały. Pomysł na palmę tak naprawdę to był taki wspólny. Jest teraz ciężki czas na świecie, więc nasze kolory palmy są adekwatne do tego czasu. Jest to flaga Polski, flaga maryjna i flaga Ukrainy. Także wszyscy się jednoczymy z tym, co się dzieje na świecie. Bardzo dziękuję tutaj wszystkim, którzy mi pomogli, bo był to dla mnie ciężki okres, wiadomo, dopiero zaczynam, ale udało się, jestem szczęśliwa.
Tegoroczny konkurs na Palmę Wielkanocną wygrała, zdobywając pierwsze miejsce, Teresa Basztabin. Drugie miejsce zajęła palma z sołectwa Ligota Tułowicka. Zwycięzcom serdecznie gratulujemy.